Myślicie, że zapomniałem o serii samochodów sportowych? Nie zapomniałem, a ten, kto myślał, że tak, to proszę w ramach rekompensaty udostępnić ten odcinek znajomym albo chociaż zostawić lajka. Dzisiaj sportowe auta do 150 tysięcy złotych. Zapraszam. 1. Dodge Challenger. Rocznik 2016 kosztuje około 125 tysięcy złotych. Te Dodge produkowane są od przeszło 50 lat. Wersja, którą pragnę Wam przybliżyć, to wersja z 2016 roku. Silnik 5,7 litra to prawdziwy potwór szos. Dysponując mocą 385 koni lub 430, gdzie ta druga jest najczęstszą występującą na aukcjach, musisz uważać, by nie gubić trakcji, będąc nawet na czwartym biegu, bo napęd na tył, jak sami wiecie, potrafi być zdradliwy. Większość samochodów w Polsce, będąc sprowadzonych z USA, z tego co widziałem, jest naprawdę zadbanych. 2. Audi TT RS. 2010 rocznik kosztuje około 115 tysięcy złotych. Druga generacja TT oferowana była z doładowanym, dwulitrowym silnikiem o mocy 200 koni oraz widlastym sześciocylindrowym o pojemności 3,2 i mocy 250 koni, przenoszącym napęd na przednią lub dwie osie. Oprócz sześciostopniowej manualnej skrzyni biegów oferowana była także przekładnia S-Tronic. Na początku 2007 roku pojawił się TT Roadster z płóciennym dachem. W pierwszym kwartale 2009 do produkcji wprowadzono mocną, sportową wersję TTRS, którą pokazuję w tym zestawieniu. Samochód napędzany był silnikiem 2,5 TFSI o mocy 340 koni. Jedno z moich marzeń, jeżeli chodzi o prywatną kolekcję samochodów. 3. Porsche Panamera. 2011 rocznik, 135 tysięcy. Mimo że dla niektórych to auto mało ma wspólnego ze sportowym charakterem, to zastanawiam się, czy osoby, które tak mówią, wiedzą, że to auto potrafi mieć pod maską 400, a nawet 550 koni mechanicznych, rozpędzając do setki w 4,2 sekundy. Druga generacja jest troszeczkę za droga, zatem przedstawiam Wam pierwszą. Najlepiej weźmy na tapetę auto z 2011 roku. Ten stosunek ceny do osiągów i jakości stoi naprawdę na dobrym poziomie. Ale nie wchodźmy tutaj w kwestię utrzymania tego auta, bo jak wiecie, najtańsze to ono nie jest. Auto cechuje się szczególnie luksusowym wykończeniem. We wnętrzu znaleźć można m.in. wysokogatunkową skórę oraz wysokiej klasy system multimedialny. Mimo że wolałbym zaprezentować Wam Porsche Caymana, to Panamera i tak daje radę, a na Caymana jeszcze przyjdzie czas. 4. Subaru WRX STI. 2014 rocznik, 110 tysięcy. W styczniu 2014 podczas targów motoryzacyjnych w Detroit zaprezentowana została najmocniejsza wersja Subaru WRX STI. Pojazd wyposażony został w silnik o pojemności 2,5 litra w układzie Boxer.
Dzięki turbodoładowaniu osiąga moc maksymalną 305 koni oraz 393 Nm momentu obrotowego. Do setki ma 5 sekund, przy średnim zużyciu paliwa na poziomie 10 litrów. O Subaru można mówić godzinami. Jeżeli będziecie szukać tego auta dla siebie, sprawdzajcie w pierwszej kolejności auta, które mają nagłośnienie od Harmana. Podobno to 400-watowe audio w tym aucie daje radę. 5. Honda Civic Type R. Już niedługo na ulicę wyjdzie nowa Honda Civic Type R z mocą 400 koni i napędem hybrydowym. Honda Civic Type R, o której mówimy tutaj, po raz pierwszy została zaprezentowana podczas targów motoryzacyjnych w Genewie w 2014 roku. Cena auta mniej więcej 150 tysięcy złotych. Premiera wersji produkcyjnej miała miejsce na rok później, podczas tych samych targów motoryzacyjnych. Charakterystycznym elementem prototypu wersji Type R jest ogromny tylny spoiler, który zwiększa docisk tylnych kół i polepsza prowadzenie podczas szybszej jazdy. W tylnym zderzaku umieszczono 4 końcówki układu wydechowego. Pojazd w stosunku do cywilnej wersji różni się m.in. zderzakami oraz aktywnym zawieszeniem. 6. Mercedes CLA. 2019 rocznik, 150 tysięcy. Cennik nowych CLA nie jest nadzwyczaj straszny, jeżeli chodzi o bazowe wersje pojazdu, to znaczy jeżeli oczywiście mówimy o wyposażeniu. My jednak o podstawach mówić tutaj nie będziemy, a będziemy mówić o sportowych samochodach do 150 tysięcy, bo za tą cenę dostaniemy od Mercedesa nieco więcej. Wnętrze nowego CLA bardzo dobrze znamy z najnowszego Mercedesa klasy A, to praktycznie ten sam projekt. A to oznacza, że na pokładzie znajdziemy dwa duże, współpracujące ze sobą ekrany i wyposażenie z najwyższej półki. Pod tym względem Mercedes klasy A imponuje, a na rynku nie znajdziemy drugiego takiego kompaktu, który może być aż tak bardzo bogato wyposażony. 7. Audi A5. 2018 rocznik, 120 tysięcy. Temat A5 jest oklepany, ale musiałem to auto dodać do tego zestawienia. Czym by ono było bez A5, która prezentuje się w roczniku 2018 za 120 tysięcy złotych. Druga generacja A5 została zaprezentowana w maju 2016 roku. Samochód pod względem stylistycznym jest ewolucją poprzednika, zachowując podobną sylwetkę, a także identyczną gamę nadwoziową. Tym razem jednak zadbano o więcej akcentów stylistycznych, które miały go odróżnić od pokrewnej A4. Równocześnie z klasycznym A5, którego najsłabsza wersja napędzana jest przez 1.4 TFSI o mocy 150 koni, ofertę rozbudowała też sportowa S5. 8. Maserati Ghibli. 2015 rocznik, 145 tysięcy. Maserati Ghibli to samochód osobowy klasy wyższej produkowany pod włoską marką Maserati od 2013 roku. Silnik benzynowy V6 o pojemności 2979 cm3 został zaprojektowany przez Maserati, ale budowany jest przez Ferrari. Maserati Ghibli w testach bezpieczeństwa Euro NCAP w 2013 roku otrzymał 5 gwiazdek. Bezpieczeństwo kierującego wyniosło 95%, a takie poczucie bezpieczeństwa przyda się w aucie, które ma ponad 400 koni. Dajcie znać w komentarzach, czy wiecie, jakie auto jest najbezpieczniejszym autem świata, jeżeli chodzi o testy Euro NCAP.
9. Subaru BRZ. Niedługo premiera nowej BRZ-ki, a w tym odcinku pomówimy o roczniku 2020, który w zasadzie kosztuje 170 tysięcy, ale myślę, że jeżeli sprowadzimy auto z zagranicy używane, to kupimy je za około 150, może 145 tysięcy. Samochód opracowany został przez fabrycznego tunera Subaru, czyli STI. Silnik pozostał bez zmian, poprawiono natomiast zawieszenie i aerodynamikę. W plebiscycie na europejski samochód roku 2013 wraz z Toyotą GT86 model ten zajął drugą pozycję, zaraz za Volkswagenem Golfem 7. 10. Ford Focus RS MK4. Ten Focus to prawdziwy wyjadacz na każdych światłach. Napęd 4x4, który dostaniemy w roczniku 2018 oraz 350 koni pod maską w silniku 2.3 kosztować będzie około 120 tysięcy. Niektóre aukcje przedstawiają auta z 20-tysięcznym przebiegiem, więc naprawdę jest to dobra alternatywa dla samochodu prosto z salonu, za który zapłacimy i o 1/3 ceny więcej. Bezpośredni konkurent dla Mercedesa klasy A w usportowionej wersji, a koszt znacznie mniejszy. W moim odczuciu warto rozważyć. Jeżeli chcecie więcej informacji na temat tego auta, jeden z moich widzów w serii Aut Widzów pochwalił się podobnym RS-ikiem, tylko z tego co pamiętam była to wersja MK3, ale była ona również w RS-ie, więc serdecznie zapraszam do odwiedzenia odcinków z samochodami widzów. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli ten odcinek przypadł Ci do gustu, daj znać w komentarzu, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i podziel się tym odcinkiem ze znajomym, na przykład na Facebooku. W tym odcinku to wszystko, do usłyszenia, cześć!